Czekaj, odstawię piwo, bo nie wyglądam jak kondom, jak mi to na, na suwa. Tak bluzę, o tak. No. Siema, w dzisiejszym vlogu wraz z Dawidem jesteśmy na rowerach i jedziemy sobie na początku nad staw. I ja sobie wypiję piwo, bo chce mi się pić. A Dawid nie, Dawid wziął apap i się źle czuje.
No cześć, jesteśmy już nad stawem. Świetnie się tutaj bawimy, jak widać. Są kaczki i jedzą ryby.
Tutaj mamy piękny okaz drzewa hmm, jabłkowego? Chyba nie. Jakiegoś tam.
Hmm.
Tam to samo, to samo, to samo, to samo. Tutaj już nie, tutaj jakiś większy okaz. Może starszy rocznik.
No i tak, to chyba większe jabłka na nim rosną.
No właśnie. No tutaj trzeba wyrzucić, bo nie śmiecimy. Tylko śmiecie śmiecią. Śmie... Śmiecą.
No i tak, byczku.
No. Więc oczywiście nie piłem tego piwa, dlatego wsiadam na rower. Wylałem je kaczkom i teraz sobie tam piją z jeziorka.
Tak, trzeba dokarmiać.
Stawku, stawku. Trzeba dokarmiać i dopijać kaczki.
No, <laughs> jakoś się najebały już chyba.
Wczoraj, czekaj, kiedy to było? No chyba wczoraj jakoś o pierwszej, jak próbowałem zasnąć, to kurwa wrony się ruchały pod moim blokiem i tak głośno kurwa darły pizdę. Takie a, a, a! Te, ale, ale tak w chuj głośno, ja miałem zamknięte okna i słyszałem to tak jakby kurwa w moim pokoju były i skwierczały. Naprawdę to było w chuj głośne i nie mogłem zasnąć. Ale no oczywiście pięć sekund minęło, jelo.
I skończyły.
No nie no, trochę dłużej niż pięć sekund, to nie ja, ale wiecie o co chodzi. Nie wiem, czekamy aż odpisze mój dealer, znaczy nie mój dealer, jakiś nowy gościu. Nie będę wam mówił imienia i nazwiska. I tak pewnie to wytnę.
Ludzie tam idą.
No i zo- zobaczymy się gdzieś tam. O, o, jaka ładna tęcza. Najsik, najsik. Nie wiem, czy nie będzie w kurwę w kamerę wiać. No nie, no zajebiście widać wszystkie kolory. To trzeba spalić tą pierdoloną tęczę. Jebać gej, elo. O, no, zobaczcie jaka. Nie, to zajebiste. O, chuj. No, wiatr też zajebisty. O kurwa, chyba po, po, na poduszce się położę. Już?
No już.
Nagrywasz?
Tak.
No.
Nie, nie, nie.
Siema, ja jestem Jakub Litwin, a w dzisiejszym odcinku pójdziemy sobie na początku do sklepu, a później się ostro napierdolić, więc chodźcie z nami. No siema. Albo może lepiej o tak, tylko czekajcie, bo muszę... O! Dobra, w lustrze sobie oglądam, jak się widzę.
No idź kurwa stąd.
Uważaj, piwa.
Cześć.
Co pijesz?
Kapitana. Dawaj, idziemy zrobić abordaż.
Co, co znaczy abordaż?
Zostańmy piratami. Tu jest, nie wiem, tu jest mapa skarbu. Trzeba iść tu, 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 tu i tu. I tutaj jest skarb, skarb.
A to w którą stronę trzeba iść? No w prawo chyba. Siemanko!
Zrób fikołka. <laughs>
Czekaj. Zobaczmy, czy tu kup nie ma.
Na, ale na chodniku.
Nie.
Tutaj.
Na chodniku to nie.
Dobra, to na trawie.
Ale ktoś tam idzie.
No to co?
Dobra.
<laughs>
Kurwa, tu chyba kupa była. Zobacz, czy nie mam kupy na plecy.
Nie, w McDonaldzie <laughs> zobaczymy.
No dobra.
Mam informację dnia dzisiaj.
No.
Julce się sutek przestawił.
Nie, ja nie, nie wytrzymam, nie kręcę.
A, cześć Julka. Niestety wyszliśmy już z wody. Nikola się kąpała w ubraniach jak pojebana. Jakaś. No. Coś ciekawego się zdarzyło oprócz tego?
Oprócz tego, że Nikola wpadła do basenu, bo się potknęła o coś na ziemi, to nic.
No ciekawe, ciekawe jakby to zrobiła, no.
A, jest.
No. Po niej się idzie wszystkiego spodziewać.
No tak, ale bez przesady.
O. Pijana albo niespełna rozumu. To jest jak cygaro, tym się nie zaciąga.
Ma ktoś przy sobie słuchawki?
Nie w tym plecaku, nie w tych spodniach.
Ol waper. Kurwa.
Ale moc. Wraz z Dawidem odpaliliśmy aplikację Randonautica, która nam wyznaczyła, dokąd mamy jechać. Zostało nam około sześciu kilometrów, bo promień, jaki mogłem wziąć, to tylko dziesięć kilometrów, bo nie mam premium, bo jeszcze nie zarabiam na YouTube, więc jeszcze nie kupiłem, ale spokojnie. Jeżeli wbijemy bardzo dużo subów i godzin oglądania i będę już zarabiał, to na spokojnie się w taką podróż, nie wiem, z tysiąc kilometrów wybierzemy wraz z Dawidem. A że on kurwa nie jedzie?
No pewnie.
A miał być dzień bez przekleństw. Aplikacja wywiozła nas w pole. I to była jeszcze ślepa droga, kurwa. Musiałem na takiej ciasnej drodze, kurwa, zawracać. Kiedy Ford jest dłuższy niż ta droga szeroka. Oj, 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 no nie fajnie było. Ale udało się, już zawróciliśmy. I stąd spierdalamy, odinstalowuję tę aplikację. Chuj, nigdy już nie wjeżdżam w, w takie, takie drogi. Nigdy. No wiesz, z jednej strony, no chuj, no zaraz może się skończyć. Ale z drugiej strony może się nie skończyć.
No, dojechaliśmy już do Błoni.
I musiałem pójść zobaczyć znak, czy nie ma zakazu parkowania. I kurwa, minąłem czterech patusów, a minąłem tylko cztery osoby.
Przed chwilą mówiłeś, że dwie.
No cztery, pojebało mi się.
A.
Ja miałem jak skały.
Płonie piękne miasto, kurwa mać!
Ale nie no, tamten, tamten blok był ładny.
No, zobaczcie, jakie ładne budynki tutaj stoją, jakie ładne samochody, jakie, jacy ładni faceci,
Ten, w którym Oliwka mieszka. No nie ten, kurwa. No nie ten blok, pod którym... Ten blok, pod którym staliśmy, był ładny akurat. Ameryki przez Australię do Afryki.
jakie ładne włosy na nogach.
Nie musisz znać języków, żeby poznawać języki. No ale wypierdalaj.
Jedziemy na wycieczkę, bierzemy mi teczkę i go tutaj ładujemy. Jesteśmy już na dworze, a przyjechaliśmy na myjnię. Właśnie Ola odkurza samochód. Zaraz podjedziemy umyć. Tam ziomek mył rower przed sekundą. Dziwne zachowanie z jego strony. Jak możecie zobaczyć, Ola tutaj na mnie pryska. Nareszcie role się odmieniły. Jak możecie zobaczyć, samochód jest już ładnie umyty. Teraz e, ja już sobie wsiadam. No i musieliśmy przez minutę jeszcze psikać po prostu wodą, bo zapłaciliśmy za dużo.
Bo ja jestem babą, która pląta warkoczyki, a potem umie rozplątać, no.
<laughs> Fajnie wiedzieć, Grzegorz.
To była ironia.
No, ciekawe, ciekawe. Na tym kanale nie występuje takie coś jak ironia.
Grzegorz pewnie codziennie mamie zaplata, nie?
No, moja matka ma krótsze ode mnie włosy.
Serio?
Pe...
Co, i na piździe zaplatam?
Pedaliada tam.
Co mówisz?
Pedaliada.
Co znaczy?
No, że ten, że strefa niewolna od L G B T.
Oj, oh shit.
Oj, oj, oj.
<laughs> Nie ma połowy głowy. Włosów na głowie.
Nie ma połowy głowy. <laughs>
<laughs>
O, Grzegorz, już trzy zrobiłeś?
Wow!
Wow, to Jakub żadnego.
Grzegorz, le- Grzegorz lecisz jak torpeda.
No, bo ja, ja mam najbardziej odpowiedzialne zadanie.
Jakie? Stanie i pierdolenie o Chopinie?
Nie patrzę, czy dobrze robicie.
Mm.
Nie widzisz, misiu. Dobrze robią?
Przecież widzę i na kamerze, i na żywo.
Co to kurwa jest zrobione?
No, dobrze. <laughs> Gorzej nie będzie, nie przejmuj się.
Drugie. <laughs> Nie umiem z tego wyjść.
Nicole, fajnie byś wyglądała w takiej fryzurce, naprawdę.
No i się pokaż mamie.
Tak, jakby...
Pójdę.
Tylko jej nie chuchaj desperadosem.
Nie.
No ogólnie kupiliśmy sobie dwadzieścia cztery piwa, bo w Biedronce jest dwanaście plus dwanaście gratis.
Muszę tu się przemieścić. Tylko weź się tak majta.
No i kupiliśmy takie duże desperadosiki.
Ale to nie siedź na mnie! Polecę.
O, ja sobie tam mam. O, a tutaj patrzcie.
Przejdź się do tyłu.
Rozwaliliśmy ćmę.
Ale no.
Fuj. Zróbcie coś ciekawego, może.
Gdzie jest szczotka?
Nie wiem, Nikola, zaszczekaj.
Nie.
Nikola, zaszczekaj.
Róbcie coś ciekawego, masz.
Haha. No ale miałeś zrobić coś ciekawego, a nie udawać, że robisz.
Nie, nie. Nie obciął, nie obciąłbym jej włosów.
Nikola, zaszczekaj.
Może Grzegorz, jak ty się ociągasz.
Hał, hał.
<laughs> Dobrze.
Tak, bo ja normalnie...
Ola, jak robi świnka? Grzegorz, jak robi kot?
Miał? Kurwa.
Nikola, jak robi krowa?
Tak nie robi.
Nie, kot kurwa nie miał.
Mu. Mu.
A teraz...
Koty nie miauczą, koty kurwa szczekają.
E, czekajcie. A teraz wszyscy razem, jak robi mysz?
Według Nikoli.
Mhm.
No wszyscy razem. No, trzy, cztery.
Ja jestem...
Ja nie wiem, ja nie wiem jak robi mysz.
Ja...
No przecież to jest taki bardziej zbity pies, Ola, ale...
No teraz widać, kto wypił i jarał.
Ale mysz robi pi, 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 pi.
Nie, o tak.
Nie.
Ja pierdolę.
Kochanie, masz zostało cztery, pięć.
Tak robisz ty, jak się kłócisz, Ola. Dobra. A teraz...
Chuja, to jebany warkocz.
Przecież to się taki powolny.
A teraz jak robi ryba? Dobra.
Tak robię.
No później będzie wytnij mnie, wytnij mnie.
Ale i tak tego nie będzie wstawiał.
Będę.
Nie ma opcji.
No to jest do dzisiejszego vloga.
Nie ma chuja. Nie, bo Grzegorz nie żyje.
Jeszcze żyje.
Jeszcze się...
No, zmartwychwstał.
Czy w dzisiejszym vlogu już nie żyje?
Dobra, to tamto już o ten, o pochowaniu wytnij.
Mówiłeś, nie, to będzie na serio.
No dobra, Grzegorz zmartwychwstał, jak widzicie.
No i to w jakim stylu? No.
No. Nikola go pocałowała i wstał z trumny.
Ty go pocałowałeś chyba.
Nie, ja byłem wyproszony z pogrzebu.
Ej, kurwa, masz mi się ręce spociły.
Jakub, Jakub mi, Jakub mi zrobił loda, loda w trumnie i wstałem.
Jakub, jeszcze no.
Grzegorz, jak robi koń?
Ja!
I Nikola?
Tak, tak, nie. Koń robi tak.
Jak robi koń?
Nie wiem.
Ja? Teraz ja pokażę.
Ale ja mam tłuste ręce teraz.
A jak, jak, jak robi Jękner? Jak robi Jękner?
Ale o co ci chodzi?
A jak robi owca?
Czekaj.
Be.
Strzałka.
A jestem za wysoki.
No, dawaj.
Przesuń mnie.
No, no nie, ale słabo.
No, słabiutko.
Super, teraz ja.
Dobra.
Mogę?
<laughs> Jeszcze raz, jeszcze raz wal. <laughs> No, siedemdziesiąt cztery.
Jakim cudem?
Tylko traf tym razem.
Ale ja nie, trudno w to trafić.
No ja trafiłem.
Jak się w to gra? Ha.
Ej, bo chyba we dwójkę się gra.
No, brawo! Dobra, teraz ja chcę.
Ej, się gra we dwójkę czy nie?
Fu!
Nie, możesz jedna.
Fu!
Tak?
Ale małpa! Uuu! <laughs> Pijany albo niespełna rozumu. Nie, Nikola, jesteś za gruba, żeby na motorze jeździć.
Nie!
Nawet gra ci to pokazuje.
Nie.
Tak.
Nie.
Jeżeli uważacie, że Nikola jest gruba, to pierdolnijcie lajka.
Żartuję, kurwa.
Aj, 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 aj.
Ja pierdolę! A ten kurwa zesrany już.
Ty, będziesz prał sobie tą tapicerkę zaraz. Jak już nie musisz.
No Grzegorz się zesrał.
Kurwa zaraz. A pierdolę, już mnie boli brzuch.
Kurwa, poli... A dobra, nie zwrócili na nas uwagi. Udało mi się na chwilę wyrwać z psychiatryka. Idziemy na Orlen po hot doga. No i miejmy nadzieję, że nie obudzę się w szpitalu psychiatrycznym albo na komendzie. Najgorzej jak mi będą badać temperaturę i wsadzą mi termometr w dupę.
Nie?
Jeszcze są ci klienci, nagrywasz?
To jest okej, w porządku.
Dzień dobry. Hot doga poproszę.
E, mały, duży.
Duży.
To ja zaraz powiem, czy nie jest duży. E, byłaby parówka, parówka tylko.
To niech będzie parówka.
Jasna bułka czy ciemna?
Jasna.
To ja już pana skasuję. Dobra. Ty już możesz zrobić, bo jeszcze tym od razu.
Dobranoc.
Dobranoc. Nie wiem, czy tam się coś w ogóle nagrało przy kasie.
No, więc...
Ale coś tam.
Więc w tym odcinku to by było na tyle. Dzięki za oglądanie, zostawcie lajka, suba i dzwoneczek i komentarz. A ja się z wami żegnam. Strzała!